Witajcie kochani na kanale Czytania dla Duszy. Zaprezentuję Wam za chwileczkę ostatni już horoskop na ten miesiąc, czyli na październik dla, dla rybek, bo jeszcze rybek, ryby zostały gdzieś tam na koniec i, i dzisiaj będą ryby i horoskop na październik dla ryb. Z jakimi energiami będziecie się mierzyć, sprawdzimy, co do Was przyjdzie, jakieś wskazówki, rady. Horoskop dla ryb na październik. Horoskop dla ryb na październik i zaczynamy, moi drodzy. Okej, dobra. Energia wejściowa jest w słońcu. Pięknie, moi drodzy. Pięknie. Rybki mają na razie fajnie. To, co będzie Was blokowało, będzie Wam przeszkadzało. Dobra. To, co Was będzie jeszcze w jakimś stopniu sprzyjało, wspierało. O, tego mi zabrakło. Energia główna, gwiazda, no ładnie ryby. Ryby mają pięknie, widzę. Przeszkadzająca energia, to, co Was będzie wspierało. I jeszcze energia kończąca. Ja bym powiedziała wow. No jest wow, moi drodzy. Jest wow. Pokażę Wam yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć arkan wielkich. To w tych horoskopach chyba jeszcze, yy, odkąd zaczęłam je nagrywać, yy, to tego jeszcze nie widziałam. Tak naprawdę przy żadnym znaku, więc mówię wow, już, już Wam zaraz będę czytała, tylko po środku jeszcze sobie położę tutaj tą kartę transformacji. Ona tak ładnie dopełnia rozkładzik i sobie zobaczymy, ale jest naprawdę wow i tak wow, jest cudownie. Aż, aż czuję w brzuchu tą cudowność dla rybek na ten miesiąc. No tak Wam życzę, żeby wszystkim rybom to się spełniło w październiku. Dobra. Zmiany, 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 zmiany. Poddajcie się tym zmianom, bo te zmiany idą i te zmiany przynoszą te wow. Te zmiany przyniosą te budowanie drzewka, podstaw. Bo ta karta mówi często o tym, że będziecie budować podstawy waszego życia, podstawy waszej przyszłości, która na razie to widzę jest pięknie. Czyli zaczynamy tak. Zaczynamy od słońca. Jest słońce jako karta wejściowa, czyli to jest optymizm, dobre, dobre wiadomości, do, jakieś fajne niespodzianki. To może przyjść miłe wydarzenie lub wy sami poczujecie się, że macie już wszystko, że wszystko idzie w dobrym kierunku. To to poczujecie już na początku miesiąca, myślę, bo jest energia główna, to jest energia e, nadziei, wiary, to jest gwiazda. Gwiazdy Wam sprzyjają, kochani, byście naprawdę e, Te zmiany wprowadzili w wasze życie, byście uwierzyli, że możecie dużo, byście uwierzyli, że będzie dobrze. E, idziecie w dobrym kierunku. To też jest inspiracja w jakiś sposób dla was tutaj. Gwiazda jest też e, inspiracją. Ktoś e, może się również o was zatroszczyć. Możecie mieć takie poczucia troski z czyjejś strony. Dobra, no i co mamy jeszcze? E, mamy energię kończą, kończącą cesarzowej, ale to, co nas sprzyja, mamy kapłana. Jest to para. Jeżeli macie partnera, no to tutaj będzie według mnie porozumienie z tym, z tym partnerem. Tu, tu, tu przyjdzie ta gwiazdka z nieba dla was, tu przyjdzie to słoneczko i będzie takie partnerstwo dla was. To, co wam będzie sprzyjało, to są karta kochanków. Miłość, zakochanie, odwzajemnione uczucie. Popatrzcie, oni odwzajemnia, odwzajemniają uczucia do siebie. To ma was wspierać, czyli e, będzie wszystko to, co dobre z tej karty tutaj wyciągnięte. Jeżeli wcześniej byliście w jakimś stopniu niezdecydowani, to teraz przyjdzie to zdecydowanie. Dobra, ale co jeszcze wam mogę powiedzieć o tych kartach, jeżeli to nie miałoby być jako para, jako małżeństwo, bo tutaj kapłan często mówi o związku formalnym, o małżeństwie też, o tym, że możecie zrobić na przykład ten krok dalej w związku i zdecydować się na ślub. Kapłan może mówić też o tym, że spotkacie osobę taką z, zesłaną odgórnie, z przeznaczenia i wy to po prostu poczujecie. Też tak może, kochani, być i, i, i będzie to, czyli takie zaglądanie sobie w oczy, w duszę. Ja bym <laughs> powiedziała, że zaglądanie sobie tutaj, kochani, w duszę, połączenie duchowe na poziomie duchowym. No ale dobrze, wiadomo, że nie wszystkie te czytania mamy tutaj na miłość, więc y, może być też tak, że przyjdzie obfitość finansowa, że ta cesarzowa was samych tylko oznacza tutaj mm, jako obfitość finansowa, spełnienie w pracy, w materii. Y, jako kobietę możecie być w tej karcie cesarzowej, czyli e, ciepłą, troskliwą, która jest zadowolona z życia. Popatrzcie, jaka ona jest tutaj na tym. Ona niczym się nie martwi. Ona wie, że ma wsparcie sił wyższych, bo tak też może oznaczać dla was tutaj wsparcie sił wyższych. Może ta karta tutaj dla was oznaczać. Może też oznaczać, że pomoże wam rozwój duchowy, albo jakieś dokształcanie się, albo ktoś wam pomoże w ogóle, ktoś wam coś doradzi. Może przy was być jakiś człowiek, który was wspiera, doradza i ten kapłan to, to, to jest symbol tej osoby.
Więc zmiany idą i macie odgórne wsparcie, to na pewno. I myślę, że w ludziach też możecie je znaleźć. W negatywie, czyli to, co Wam będzie przeszkadzało, mamy dziesiątkę, dziesiątkę buław, czyli coś Was już może męczyć. Może, to może być przemęczenie, to może być jakaś choroba, albo na tej końcówce tych zmian możecie czuć takie, o, już mam dosyć, chcę zobaczyć to światełko w tunelu. To, to jest na tej zasadzie, ale, ale będziecie czuli te zmęczenie. To, co Wam będzie przeszkadzało, to jest paź kielichów, to może być na przykład dziecko. W jakimś stopniu może Wam przeszkadzać. Jeżeli dzieci to chyba raczej nie przeszkadzają, ale na przykład może być przemęczenie obowiązkami, e, obowiązkami związanymi z dziećmi. Też tak może być. To, y, to też Wasze emocje tutaj, paź kielichów. Więc jakieś tam emocje mogą Was y, też w pewien sposób blokować lub ogólnie jakiś młody człowiek, który jest tym paziem kielichów tutaj. To, co Was może przeszkadzać, może jesteście w ciąży i, i, i po prostu mm, będzie, przyjdzie przez to te zmęczenie na przykład. Też tak może być. Ok, bo tutaj jest też, może być ciąża, tak, jak najbardziej. I to według mnie może być nieplanowana ciąża, bo jest cesarzowa, jest paź kielichów, który jest jako to przeszkadzające, więc może być tak, że część rybek zajdzie w ciążę w najbliższym czasie, albo dowie się na przykład o tym, że jest w ciąży i, i co teraz z tym zrobić. Albo będzie to na zasadzie wow, no jest fajnie, albo no już jestem zmęczona tym wszystkim, jestem zmęczony. Zmęczona jako kobieta, nie on, <laughs> nie on, bo raczej mężczyzna ryby nie, nie zajdzie w ciążę, ewentualnie może tutaj kogoś zapłodnić, więc kobieta może być zmęczona ciążą na przykład, bo też tak może być. Zwłaszcza w tym pierwszym etapie, pierwszych trzech miesięcy, gdzie, gdzie często pojawia się to takie przemęczenie, to, to może to tak być. Jeżeli to miałabym czytać na ciążę oczywiście, ale niekoniecznie to musi tego dotyczyć. Dobra. I weźmiemy sobie jeszcze tutaj następną wyrocznię. Coś sobie musi, musicie odpuścić, to samo mi e, wypadło, czyli tą przeszłość odpuśćcie sobie, albo, albo jakąś osobę, albo cokolwiek, co tam wam nie wychodziło, puśćcie to, puśćcie to. Możliwe, że to też wam będzie przeszkadzało, że cięż, dziesiątka była, że ciężko będzie wam puścić coś, żeby wejść w te zmiany. To może być też wasze jakieś zachowanie, które was blokuje przed wejściem w te zmiany. Puśćcie to, moi drodzy. To samo się odwróciło, więc, yy, więc jest to na pewno ważne. Understanding, czyli jakieś głębokie zrozumienie czegoś, to może być związane z tą kartą kapłana, że zaczniecie wchodzić w siebie, tam szukać odpowiedzi i tam Z, tam z, znajdziecie tą odpowiedź, coś zrozumiecie, ale na pewno też zrozumiecie to, że teraz jest pora, jest czas na skupienie, no, skupienia energii na własnych celach, na własnych zamiarach, na tworzenie tych celów. To jest ten czas, moi drodzy, bo jest słońce, czyli skupiamy się na tym, co jest dobre, na tym kreowaniu, a nie na jakichś tam smutkach, czy to, co odeszło. I mamy gwiazdę, czyli tutaj los Wam sprzyja całkowicie. Dosyć silne energie, bo jest dużo arkan wielkich tutaj. Jeszcze zobaczymy. Tak, pu- puszczajcie, to jest tak. Coś, jest ten, jest też pan tutaj. Jest jakaś osoba mężczyzny, czyli może być tak związane z tym, że, że jakiś tam mężczyzna przy kobietach będzie, a jeżeli ma to dotyczyć mężczyzn, no to, to tutaj wy będziecie takimi wojownikami życia, takimi osobami, które biorą los we własne ręce, życie we własne ręce. Mamy tutaj kartę miłości Invisible. Mm. Troszeczkę, e, według mnie to troszeczkę sami przed, e, uciekacie przed miłością, czyli bronicie się po części przed miłością. Nie możecie wejść, tak jakbyście nie mogli wejść całkowicie w, w tą strefę uczuciową. Jeżeli jesteście w związku, to, to tak czuję, że nie możecie do końca wejść w tą relację. Jesteście nieufni, bo mamy jeszcze tutaj dziewiątkę buław pod spodem i w nowych relacjach to samo będzie, że możecie coś nawet ukrywać przed partnerem. Jest karta wypowiadania też życzeń tutaj. Czyli skupiamy się na tych celach, moi drodzy, wypowiadamy życzenia, nasze pragnienia, które gdzieś tam w przyszłości mają szansę się zrealizować. Pamiętajcie o tym, e, pamiętajcie o tym, że, e, bo to jest karta różnic też tutaj, że zawsze, zawsze e, między dwojgiem ludzi, ludzi, między ludźmi są jakieś różnice. Nie ma, nie, nie spotkacie partnera, który by był całkowicie dopasowany do was. Zawsze, zawsze gdzieś tam będzie coś nie tak, co, co może się nie spodobać, czy będą jakieś różnice zdań. To jest, to jest normalne w relacjach i, i to warto zaakceptować, że tak jest i, i te różnice mogą być tutaj w relacjach ogólnie z ludźmi.
Ale czytanie jest ogólnie tutaj ładne. Czytanie jest ładne dla rybki. I jeszcze dalej sobie pociągniemy z kart energii tutaj. Brama do obfitości tutaj jest, z tego co pamiętam z tej karty. The gate, do nowych możliwości. No. Popracujcie nad czakrą serca, nad miłością, nad, nad poczuciem bezwarunkowej miłości. Jeżeli w jakiś sposób czujecie się na przykład zranieni albo gdzieś tam emocjonalnie nie domagacie lub faktycznie jest jakieś przemęczenie lub choroba, to poproście Archanioła Rafaela tutaj o wsparcie, o pomoc, bo ta karta też o tym mówi, o takim uzdrawianiu, o uleczaniu zielonym promieniem światła. I jeszcze zobaczymy sobie dalej tutaj. Co czeka ryby w październiku? Tak, odpoczynek, regeneracja. Jak najwięcej poświęcajcie na to czasu. Na zagłębianie się w sobie, na medytacjach. Kapłan też może mówić właśnie o, o tych medytacjach. Tak, ponieważ y, może przyjść, pomimo tych y, dobrych zewnętrznych energii i tych okoliczności, to jednak przyjdzie jakaś nerwowość. Jak będziecie za mało odpoczywać, o, bo może być przemęczenie. Jest to przemęczenie i przyjdzie taka no, nerwowy okres, coś, coś was, ogólnie może coś was złości, dlatego odpoczywajcie, tak pokażę, odpoczywajcie jak najwięcej, regenerujcie się jak najwięcej. Dobra, jeszcze raz sobie tutaj wezmę jedną kartę i mm, tak, jest mężczyzna, będzie mężczyzna. Więc mężczyzna mi się tutaj pojawia już, już trzeci, czy przy kobietach, rybach będzie mężczyzna e, z dłonią, e, z sercem w dłoni. Mężczyzna z sercem w dłoni tutaj. I, a jeżeli e, jesteście mężczyznami, to wy możliwe, że wejdziecie do jakiejś kobiety albo będziecie bardzo skupieni tam na, na swoich uczuciach na przykład. Wciągniemy sobie jeszcze jedną tutaj.
Kartę. Nie kartę, ogólnie jeszcze jedną wyrocznię dla rybek. Ryby i październik tutaj, co przyjdzie dla ryb. Co przyjdzie dla ryb w październiku. Okej. Coś będziecie odpuszczać na pewno, bo jest znowu, że coś nie jest dla was, a wy stwierdzicie, że coś nie jest dla was, odpuścicie sobie to. Nie jest ta dziesiątka buław, czyli czegoś zakończenie może przyjść. Albo, albo będziecie w takiej sytuacji, że na przykład mm, bo dziesiątka buław nie, nie, nie mówi często o tym, że coś się faktycznie naprawdę zakończy, ale może mówić o zakończeniu trudnego okresu w życiu. E, możecie stanąć w takiej sytuacji, że nie być, stanąć w miejscu i być w takiej sytuacji, że nie będziecie wiedzieć, co robić. Że utknęliście, że będziecie w takiej sytuacji, y, gdzie w którą stronę pójdziecie, to, to będzie i tak źle. I które zło, mniejsze zło wybrać. O, tak bym powiedziała. Albo będzie ta niepewność, że mm, w którą stronę iść, bo są niby kochankowie, to często mówi właśnie o niezdecydowaniu, ale oni was, one, kochankowie was tutaj wspierają, czyli e, ja bym powiedziała, że jeżeli będzie niezdecydowanie, to wy ten e, wybór dokonacie, do, dokonacie tego wyboru, bo to was będzie wspierało. Pomimo, że ta karta tutaj ładnie jest narysowana, e, na relację właśnie może mówić o tym, że to będzie odwzajemnione uczucie, ale samo znaczenie też często jest takie, że to jest karta niezdecydowania, czyli mm, ważne, jeżeli pojawi się taki punkt, że y, będziecie musieli podjąć decyzję, to, to jej dokonajcie. Nie stójcie w miejscu. Dobra, idziemy dalej. Jest karta wyobraźni, czyli y, to już trzeci raz mi się tutaj pojawia. Było wishing, czyli wypowiadanie życzeń waszej wyobraźni, czyli wy gdzieś tam kreujcie sobie w głowie to, co pragniecie. O. I jeszcze było skupianie się na celach. To są takie trzy karty, które ze sobą tutaj współgrają. I to będziecie robić, moi drodzy. I jest ta karta regeneracji, czyli odpoczynku, regeneracji sił. Po tej dziesiątce buław, gdzie będziecie mieli już dosyć. I tak, i powtarzające się jakieś historie. Never ending story. To powtarzają się, powtarzają się jakieś też wasze zachowania. To też jest e, kierowanie się ego. To też jest e, krytyka skierowana do wewnątrz. To też jest krytyka skierowana do innych, czyli e, to mogą być te różnice, co Wam tutaj pokazywałam, że w związkach może przyjść do... Już zaraz Wam to pokażę.
Oj, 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 nie wiem, było to, te różnice z tymi tam dwoma kotkami, gdzie są różnice na przykład charakterów, gdzie są e, różnice na przykład e, w zdaniu e, i one co chwilę to się na przykład powtarza, nie umiecie się dogadać, e, to możliwe, że zbyt krytycznie patrzycie na partnera. I tutaj chodzi o to, że, żeby zaakceptować partnera taki, jaki jest, zaakceptować innych ludzi, bo to nie musi być wasz partner. To może te relacje mogą być gdzie indziej, na przykład w stosunku co do mamy, co do taty czy, czy współpracownika. To tutaj jak przestaniesz krytykować gdzieś tam nawet w głowie, bo to nie musi być na zasadzie wypowiadania słów, ale jeżeli wy krytykujecie gdzieś tam w głowie innych, to, to ci inni wam pokazują właśnie to, to, co wy gdzieś tam w głowie im wysyłacie. Pokazują, potwierdzają e, te wasze myśli. To tego nie robić, nie wysyłać tego. Bo tutaj, bo tutaj może, może dojść do jakiejś różnicy zdań właśnie w relacji jak, jakiejś. I jeszcze zaraz zobaczymy. Albo sami wy będziecie obniżać własne wibracje, bo będziecie e, szli kierując się ego, nie sercem, gdzie tutaj jest przecież czakra serca. Możliwe, że na dzień dzisiejszy jest on, ona u Was zablokowana i warto nad nią popracować. Warto nad tą miłością w sobie popracować. Nie czekać, aż ktoś Was tutaj pokocha, czyli, yy, ale sami siebie poko- pokochajcie, sami siebie, ale też nauczcie się kochać innych. Bo tutaj też może być z tym problem, że Wy możecie mieć problem yy, kochać innych, odwzajemniać uczucie. Bo jest tutaj karta, yy, że Wy się chronicie troszeczkę przed miłością. Dobra, ale zobaczymy, co jeszcze tutaj mi wyskoczy dla, dla ryb na październik. I nowe życie. To, to ładnie współgra z gwiazdą tutaj. Pojawią się jakieś nowe możliwości, nowy etap w życiu, czy jakaś relacja się odrodzi, poznacie kogoś, przeprowadzicie się, pójdziecie do pracy lub ogólnie nic tak naprawdę się nie zmieni, ale poczujecie, że wy sami odży- odżyjecie na nowo. To też będzie ogromna zmiana. Więc yy, nowy etap w życiu na pewno Was czeka, moje drogie ryby. Yy, wyciągnę sobie jeszcze radę od aniołków i będę już kończyła ten horoskop. Dla ryb na październik. No, yy, <laughs> nie nowe życie. Mam przed sobą to nowe życie. Rada dla ryb na październik. Tutaj rada dla ryb na październik. Rada dla ryb na październik.
Już wyciągam Wam. Okej, dobra, coś, coś na pewno jest na rzeczy z Waszymi emocjami, bo mówiłam Wam tutaj. To mogą być problem z, z Waszymi emocjami. E, to może być też problem z tym, że Wy nie umiecie połączyć się, albo jest zbyt duży wylew na przykład tych emocji, albo Wy nie umiecie się połączyć tutaj z tymi emocjami waszymi, nie umiecie ich zrozumieć, nie wypierać tego. Bo ta karta wskazuje, by połączyć się z tymi emocjami, które przeżywacie i wtedy przyjdą te zmiany. Ale zobaczę sobie, czy jeszcze jakieś tutaj dodatkowo e, ma znaczenie. Aczkolwiek ta karta też mówi o zmianach, które do Was idą tutaj. Tak, e, poświęćcie trochę czasu na zrozumienie. Zrozumienie. Jest tutaj takie głębokie zrozumienie tego, jak naprawdę się czujecie. I pamiętajcie o tym, że wasza wrażliwość, wasza wrażliwość to nie jest jakieś przekleństwo, bo niektórzy tak mogą myśleć, że skoro jestem taki bardzo wrażliwy, to, to mi to szkodzi. Nie. To tutaj jest też takie wskazanie, że jesteś taki wrażliwy, to podejdź do tego jak do daru. I jeszcze jedno tutaj jest znaczenie, to y, wiadomości płynące z duszy, czyli tu by się zgadzało też zrozumienie, bo to przyjdzie z wyższego ja. I jeszcze tutaj zagłębianie się w rozwój duchowy, to też mogą być informacje z wyższego ja, czyli tutaj idzie, idźcie w kierunku siebie. E, słuchajcie siebie, tego, tej, tej waszej duszy, nie tego ego, co tutaj mi się pojawia, bo to jest ta karta ego. Wyłączcie ego, krytykę siebie czy innych i wtedy przyjdą zmiany dla was, takie, takie naprawdę fajne. Nie na zasadzie, że o, zmieni się coś, bo tak czuję, że yy, nawet nie z tych kart, ale tak czuję, że dla tych ryb, które yy, chcą nad sobą pracować, to przyjdą duże zmiany. Bo ci, co, co tam siedzą yy, ciągle w tych starych schematach, to, to może być problem z tymi zmianami, yy, ponieważ możecie za bardzo tkwić tutaj w tej karcie, gdzie jest dziesiątka buław, w tym, w tej złości, w takiej nerwowości i w tym ego. Więc te zmiany przyjdą do Was, ale w środku też musicie się troszeczkę tam napracować, pozmieniać pewne Wasze schematy, popracować z emocjami i z tym, co Was tam blokuje. Pozdrawiam Was cieplutko, pa pa.